Tyle?
Kręcisz już?
Wystarczy, Rafał?
Jasne, świat.
Oblot Thermik Dream.
Termika Dream, piękny model w top modelu kolegi.
Dzień dobry. Cześć. Mam pytanko, gdzie tu jest jakiś staw wędkarski?
Czekaj, a w dół go też mu oddać?
Żwirowni.
Był malutko, to
Jest tam.
Jeszcze dalej.
nie.
Tam musicie jechać. Tu byście musieli jechać tą drogą tam, jak wyjedziecie na skrzyżowanie w lewo i cały czas
W dół może mieć tyle?
Marek, no poczujesz po pierwszym oblocie, a górę pokaż.
prosto i tam dojedziecie do żwirowni. A staw wędkarski jest jak tutaj byście pojechali,
Super, będzie się dobrze.
Mówisz?
Właśnie szukam, no bo
jak jest kapliczka, nie?
No jasne, no wystarczy, świat.
szukamy kumpla, mówi, że siedzi na stawie wędkarskim Bielana.
To sobie w
Pójdzie to
A tak jest ten.
Bielanach to tam, to tam będzie siedział, gdzieś na żwirowni.
poruszaj A gaz?
Tam, tutaj jak pojedziecie tą drogą, dojedziecie do żwirowni.
Ale. A jaki ma ciąg? Daj cały gaz.
Prosto cały czas?
Prosto, tam ta droga biegnie do żwirowni, to byś tam później wyjechał w Bielanach na główną drogę tak samo, nie?
O, spokojnie. Aha. Masz idealny wiatr, idealne
Jakbyś prosto.
Kurwa,
warunki, powiedz kiedy.
Cały czas prosto.
zastanawiam się tylko, czy ten statecznik nie idzie na, do, do góry za mało.
A daleko to będzie tego tą drogą pojechał?
Znaczy to drogę poprawili i tą drogę wysypywali, także
Teraz lecisz w dół.
Daleko do tego? Ile takich kilometrów?
no tutaj widzisz za tymi drzewami to A, no.
Nie, jak daję do góry, to on się podnosi do góry.
No, <laughs> dobrze, dobrze,
E, to to
Tam, tam są idzie.
no ja patrzę z tej strony.
Dzięki, udanego weekendu.
No.
Kurwa, może dać więcej mu, wiesz?
Nie dawałbym dużo, bo powiedz, Janek miał w tym...
Nagraj sobie. Jutro nie będziesz pamiętał, czego mamy się nie ma.
Pierwszy lot.
Tak?
Jeszcze lat.
Ty waży se to.
Także musi być dużo szybciej.
Niech będzie kurwa czterdzieści. To już jest za dużo nawet, ale ja będę...
No to go puszczę, to go od razu zareagujesz, będziesz widział, co się dzieje. Minimalne wychylenia będziesz.
Kurwa, czekaj, bo to nie tak, że ty puścisz, ja muszę być psychicznie przygotowany, <laughs> aż tam dalej.
Naskoszone.
Dobra.
A masz idealny wiatr, piękny. Chłopie, to samo poleci, pięknie. Jeżeli statecznik nic nie będzie wywijał, to poleci sam.
Nie.
Ja ci go puszczę prosto, a ty sobie powiedz kiedy.
Na razie, hej.
Marek! Kamera kurwa kręci. Posprawdzaj se lotki tylko jeszcze.
A ja?
Wychylenia lotek? Dobrze?
Mhm.
A kurwa, ciężko.
Kurwa, lecieć, nie lecieć, i dali jeszcze kawałek.
<laughs>
Ja pierdolę. Długo nie lata, to potem przejebane.
To się pięknie wzniesie, Marek, to jest taka powierzchnia, że masakra.
Tak mówisz?
No przecież, a tą wysokość
No.
powiedz, no już zobaczysz, jak się... Daj cały gaz.
Czekaj, nie puszczaj jeszcze.
Nie puszczaj. No.
Będę musiał mu oddać, jakby się coś.
No wiadomo.
Nie?
No. Ty, bo lekki on nie jest.
Marek lec!
Marek kręci, dawaj. O, ha. Patrz, spokojnie, spokojnie. Wnoś tego, cały czas odleci i wnoś tego, spokojnie. O, fajka, to tak pięknie latał. A daj mu wysokością do góry. Ciągle do góry ma.
Ciągnę, ciągnę, ciągnę.
Ale ciągle jak najwyżej. Jak najwyżej, nie?
Używa hamulec. Spokojnie, nie przeżywaj na razie. Wyciąg go jak najwyżej.
Do góry, do góry!
Mówię ci, wyciąg sobie jak najwyżej. Całe wiatr, nie no. Tak to masz zaliczone.
On nie kurwa ciągnie w te.
Co?
Jego gaz hamuje.
Nie ma hamulca?
On hamulec
Nie składają śmigła? Nie składają mu się łopatki od śmigła.
Wiem. A cały czas lata na...
Ale on nie hamuje, jak
Marek, pokręć tam, jak startują te. Pięknie to lata, Marek. Chcesz okulary?
Nie,
Nie, nie leci. Spokojnie.
A ja mnie kurwa i tak.
A weź mi śmigło.
Nie
Zrobić jakąś pułapkę i skoczyć.
Będzie próbował lądować.
Bo uważajcie, bo ja nie mam faceta, ja tak no...
Jak nie masz faceta?
Znaczy mam, tylko że ten...
Ale nie ma faceta jeszcze.
Ja to powinien lądować, to
Ale czemu na lotnisko? Tylko jak jesteś wysoko, jeszcze jeden krok na spokojnie. Na tym spokojnie, nie? No dobra. Jeszcze jeden krok. I daj mu gaz na zero teraz.
Ja wiem, wiem, ale i taki jeszcze nie No całe lotnisko.
Ja to kurwa, no kupuję mu serię regulatorów, to ja
To wykoszą.
Ja też to miałem niby osiemdziesiąt, on ma ten sam regulator co ja.
Nie pełny. No, tyle mi było. Odleć tam jeszcze.
Ja nie lubię tego regulowania, że te regulowanie cokolwiek tak, ja chciałem złapać się, no, no nie powiem. Tak. Ja ci powiem, rower jeszcze tak czasem jest taki mam wrażenie, że była taka, taka fajna.
Wszystko jest dobrze. Statecznik ma iść do góry, bo się skończyła regulacja.
Sam.
Statecznik musi iść do góry, bo się skończyła regulacja. Nie no, tak się lata się zajebiście.
Daję hamulec.
Tylko musi być hamulec. Jak będzie hamulec? Bo on jak nie ma hamulca, to co on robi?
No to, no to przyjmuję go, no.
On hamuje śmigłem, nie?
Dobra, dziękujemy.